Witam Państwa serdecznie. Jak już się domyślacie, jestem na lotnisku. Przyjechałem sobie na Pyrzowice, na lotnisko symbolu K T W, ponagrywać przyloty i odloty samolotów. Jest okres wakacyjny, także lotów jest sporo. Mam nadzieję, że będą różnorodne, jeśli chodzi i o samoloty, i o przewoźników. Na Flight Radar dwadzieścia cztery można sobie sprawdzać, co tam nadlatuje, co tam, co tam odlatuje. Postaram się, postaram się samoloty poopisywać, ale nie obiecuję, bo jest to takie dość, <laughs> dość czasochłonne. Na razie mieliśmy start jednego samolotu. Co prawda startują tak jakby z połowy pasa i ta miejscówka, bo jestem na platformie widokowej w okolicach Zętka. Ta miejscówka w tej chwili nie jest zbyt ciekawa. Lepiej by było być po drugiej stronie pasa na Ożarowicach. No ale natomiast liczę, że będą tutaj samoloty lądować i kilka lądowań zrobię z tej platformy, a prawdopodobnie potem sobie przejadę na Ożarowice, która w tej chwili jest, w tej chwili jest pod słońce i, i te nagrania też nie byłyby najlepszej jakości, mi się wydaje. Także tutaj kilka ujęć z lotniska. Przyloty powinny zacząć się tak gdzieś za jakieś dwadzieścia minut, a potem może z drugiej platformy kilka ujęć też się zdarzy. Zapraszam do subskrybowania kanału, do lajkowania, do komentowania i podawania go dalej. A tymczasem zapraszam na film.
Jeszcze leci? Ten leci, ten. On bierze w powietrze, prawda?
Dobra, idziemy na dół, co?
Nie.
No pięknie to się idzie.
O, patrz, chyba już leci.
Trochę
No, już nas nie będą.